Feng Li czekał na schodach do świątyni zła, centralnie przed wejściem. Magnolia siedziała na jednym ze schodów, zaciągając się papierosem. Paliwoda zaś chodziła w te i w te i we w te, zastanawiając się nad konsekwencjami pomocy mistrzowi ze świątyni zła. Czy i na nią wydadzą list gończy po tym całym procederze? A może zostanie wykopana z Uniwersytetu Magicznego i skończy jako pokojówka zmuszona do pracy nad polerowaniem kibla u jakiejś zamożnej rodziny, a jej wypłata będzie zawierać same groszaki zamiast złociszy. Magnolia popatrzyła na nią od niechcenia, po czym zwróciła się do Fenga, który ubrany w czerwono-ciemną zbroję przyglądał się horyzontowi. Hej, cud chłopcze! Mów. Tak się zastanawiam, czy twój grejzer może ciąć metal. Niestety nie, jest zwykłą, niemagiczną bronią. O, powiedziała Magnolia, przejeżdżając dłonią po ostrzu oręża. Poczęła coś na nim pisać. Co robisz? Powiedzmy, iż będzie to mała niespodzianka dla tych, co chcą cię stąd wygonić. Odparła ropuszanka, uśmiechając się do niego. Lee nie wiedział, co odpowiedzieć. Przyjrzał się jednemu z ostrzy, na którym wryte zostały jakieś runy, jednak nie znał ich znaczenia. Jeżeli... Nie bój nic, młodzieńcze, to nic, co by pozwoliło im cię schwytać. Izylda jest dobra podczas bitwy w zwarciu, ja zaś wolę robić rzeczy na odległość. Zapewne widziałeś jej magię wektorową, jedna z bardziej brutalnych form, jakie czarownica może użyć. Ja zaś preferuję zaklęcia zniechęcające oponenta do walki. Dlatego też jestem świetną iluzjonistką, ale również potrafię przyzywać bękarty magiczne w formie żab. Aż boję się spytać, co to za żaby, odparł Lee. Takie krwiożercze, każde ich ugryzienie jest śmiertelne za sprawą toksyny w ślinie. Niestety zaklęcie przyzwania ich jest najskuteczniejsze na mokradłach. A tu mamy wzgórze. Będą dla was tylko kulą u nogi, ale runy, jakimi zaznaczyłam twoje ostrze, pomoże ci wielce w samym procederze. Lee zamyślił się, jednak nie trwało to długo, na horyzoncie zobaczył oddział rycerzy zmierzający w ich kierunku. Kości zostały rzucone, powiedział cicho, jakby do siebie. Oddział okutych w zbroję rycerzy zbliżył się do schodów prowadzących do świątyni, po czym zaczął się wspinać. Już w połowie przebytej drogi dowódca Czachroniecki pocił się jak tłusta świnia w saunie.
Słońce również przygrzewało i jedynym wybawieniem był wiatr dostający się przez szparki na oczy do wnętrza hełmu nosiciela. Jesteś pewien, że będziemy walczyć? Spytała Magnolia, patrząc jak zakute łby zwalniają swój pochód do błagalnego i żmudnego wleczenia się. Zupełnie jakby tracili esencję swojej duszy przy każdym stopniu schodów. Feng Li jedynie uśmiechnął się nieznacznie. Tytułowali się policją militarną tego miasta, a mimo to ich sprawność fizyczna pozostawała wiele do życzenia. W końcu, kiedy pochód rycerzy wspiął się na przedostatni stopień, dowódca wyjął drżącymi rękoma zwój za pasa i oświadczył. Feng Li, na mocy władzy sądowniczej rozkazuję ci opuszczenie tego miejsca i oddaniu się wymiarowi sprawiedliwości. Twoja kara odbędzie się natychmiast zaraz po ujęciu. A co takiego niby zrobiłem? Odparł Li ciekaw, co mają w tej materii do powiedzenia. Burzenie miru w mieście, liczne akty wandalizmu przeprowadzane przez twoich uczniów, straszenie cywili. Nic nie poradzę na to, że ludzie boją się mnie, mimo iż nic nie zrobiłem. Odparł Li, co zdziwiło i zaskoczyło kapitana oddziału. Myślał przez dłuższą chwilę nad wypowiedzianymi przez niego słowami, w końcu odrzekł, niemalże bezmyślnie. Chłopcy, otoczyć go i związać. Dwunastu uzbrojonych ludzi wyciągnęło ręce ku Fengowi, lecz ten jedynie machnął swoim grejzerem, zmuszając ich do wyciągnięcia mieczy. Kiedy ci je dobyli, mistrz zła wycofał się do pawilonu, który stał się na ten czas areną walki. Nikt nie zobaczył jednak dwóch wiedźm. Magnolia zawczasu użyła czar niewidzialności i wraz z Izyldą obserwowały rozwijające się wydarzenia, siedząc na jednym z rozpadających się murków okalających świątynię. Feng nie potrzebował zbyt wiele pomocy. Umiejętnie parował ciosy i pchnięcia, a kiedy uznał, iż przyszedł czas na wypróbowanie zaklętego ostrza Grejzera, świstnął nim, natrafiając na napierśnik atakującego. Metal tworzący zbroję zadrżał, pokrył się szronem, po czym pękł i rozleciał się w drobny pył. Miast dzielnego rycerza, teraz przed mistrzem z świątyni zła stał młokos w różowych portkach. Nie nosił nawet kolczugi. Zbroje były robione tak, aby jej użytkownicy jej nie potrzebowali. No dalej, co się stało? Na pewno chcesz ze mną walczyć? Odparł Lee, wyprowadzając kolejne ciosy umiejętnie, parując miecze wymierzone w jego osobę. Dowódca oddziału patrzył, jak jego chłopcy tracą zbroję i stają się plażowiczami z tego prostego powodu, iż wszyscy nosili ubrania na lato.
Przerażeni policjanci ze zgrozą patrzyli, jak ich miecze się kruszą, a pancerz rozlatuje się na kawałki. W końcu, kiedy było tylko dwóch zakutych w zbroję ludzi, Fengowi przyszło zmierzyć się z samym dowódcą, kapitanem Czachronieckim. Walka trwała długo, głównie dlatego, iż kapitan wahał się zadać cios. Nie analizował on wszystkich opcji jak prawdziwy wojownik, który poznaje swojego przeciwnika poprzez walkę z nim. Możemy to przerwać w każdej chwili, powiedział Feng. Nie mam zamiaru się ruszać z świątyni, która od samego początku była moim domem i jeżeli będzie trzeba, pójdę z tym do sądu. Prokurator nie pozostawi na tobie suchej nitki, głupcze, odparł rycerz. Dlatego też wezmę ze sobą obrońcę, odparł Lee, uśmiechając się za maską demona. Wypierdalaj stąd, wrzasnął kapitan, nacierając na niego sztychem miecza. Lee uniknął ciosu, przyłożył wyprostowane palce do napierśnika przeciwnika, po czym wykonał błyskawiczne pchnięcie, zamykając palce w pięść i w ten sposób wykonując cios dłonią. Metal zbroi wgniótł się do środka. Dowódca upadł i zaczął się dusić, gdyż teraz jego zbroja zamieniła się w więzienie, które wyciskało z niego życie. Ponieważ mam dzisiaj dobry humor, pozwolę wam ujść z życiem, odparł złowróżbnie mistrz świątyni siedmiu mórz. Machnął ostrzejem grajzera i jednym płynnym ruchem przeciął skórzane pasy napierśnika kapitana, uwalniając go z potrzasku. Czachroniecki zachłysnął się powietrzem, po czym wbełkotał. Powiem, iż nas poraniłeś i znieważyłeś. Pójdziesz za to do pierdla, zawiśniesz na stryczku. Oj, nie zrobisz nic z tych rzeczy, odparła Magnolia wraz z Izyldą, które stały tuż obok Fenga. Lisek właśnie w momencie wypowiadania tych słów zrzuciła czar niewidzialności z siebie i jej koleżanki. Będziemy świadkami w tej sprawie i powiemy o wszystkim, tak jak to się naprawdę wydarzyło. Feng Li został przez was zaatakowany na podstawie oszczerstw, których nie popełnił. Bądźcie gotowi na świstek od sędziego nakazującego wam stawienie się tamże. Ale on je dzieci na kolację, gotuje je w wielkim kotle, nie zgadzał się dowódca. Od kogo to słyszałeś, he? Od starych przekupek, które pierdolą od rzeczy, by umilić sobie czas? A może był to koszmar, który przyśnił ci się w nocy? Spytała Magnolia. Skąd? Wiem wiele rzeczy. Dla was zaś powinno być oczywiste, iż ziemia, na której stoicie, należy do tego oto młodzieńca i nie macie prawa nachodzić go ani wypędzać z jego własnej posesji. Ale ja muszę go stąd wypędzić. Wczorajszy telefon był od samego burmistrza. Ja... Aha! Ozwała się Izylda, materializując swą włócznię przy pomocy wektorowej magii.
Więc polecenie nie wyszło od Sądu Najwyższego, tylko od burmistrza, co? No tak, w zasadzie tak. O ile się nie mylę, ciągnęła Izylda, burmistrz nie ma nic do powiedzenia. Jego funkcja w tym mieście ogranicza się tylko do ceremonialnego otwierania placówek i takie bzdety. Ale proszę bardzo, wnieście sprawę do sądu. Powiedzcie, iż zostaliście zaatakowani. Wasze słowo przeciwko naszemu. Czachroniecki jakby skurczył się ze strachu, po czym zaczął bełkotać, iż tak to on nie może, że nie wypada mu przychodzić z niczym. Zarówno Magnolia, jak Izyda zauważyły, iż zachowuje się jak autystyczne dziecko. Powtarzał frazy, jakie powiedział mu burmistrz, które mówiły, iż dla lepszego wyobrażenia i renomy miasta lepiej by było, gdyby nie było świątyni zła i że to niepodobne, by coś takiego w ogóle istniało. W końcu, kiedy ciąg jego dialogów przybrał nudniejsze tory, Izylda jedynie pokazała mu palcem drogę w dół schodów i tak kapitan wraz ze swoimi chłopcami opuścił wzgórze świątyni w samych portkach, tak jak reszta jego oddziału. Następnego dnia fala turystów zalała miasto burmistrza Ezylego. On sam był niezadowolony z niepowodzenia rycerzy, jakich wysłał, by usunęli frapujący go problem. Na ceremonii otwarcia nowego kantorku z lodami jednak nie pojawił się nikt. Mogło to być spowodowane faktem, iż w samym mieście było aż dwadzieścia jeden lodziarni, każda z unikatowym sposobem robienia tradycyjnych lodów. Zaniepokojony ceremonią, na którą nikt nie przyszedł, burmistrz zaczął przechadzać się po swoim miasteczku. Chciał, aby wszystko było tu piękne i dobre. Chciał widzieć śmiejące się dzieci i rodziców, którym nie brakowałoby niczego. Pamiętał lata wojny, która odbiła na nim swoje piętno w postaci pięciomilimetrowej szramy na lewej brwi. Było to wtedy coś tak strasznego, iż zaniemówił na pełen miesiąc. Przechadzając się ku środkowi rynku, zobaczył coś niezwykłego. Tłum ludzi, ale nie oblegający sklepiki i stragany z pamiątkami, a wzgórze świątyni zła. Zaskoczony tak licznym gronem nie tylko turystów, ale także mieszkańców, po chwili swojego marszu zauważył, iż na jego drodze pojawiły się plakaty z wściekłym czerwonym kolorem, który głosił: Pokaz sztuk walki i arkan magicznych. Zaciekawiony i nieco przestraszony, począł wspinać się po schodach. Nie spieszył się z uwagi na strach, który, mógłby to przysiąc, człapał krok w krok tuż za nim. W końcu, kiedy wszedł z wysiłkiem na ostatni stopień i przedarł się przez tłumy ludzi, zobaczył scenę iście okropną.
Mistrz zła walczący z wiedźmą z zakonu ropuszanek, jej oczy dobitnie na to wskazywały. Wiedźma atakowała swoją wektorową włócznią wcielone zło, zaś to zło parowało jej ataki. Ropuszanka o blond włosach splecionych z tyłu w gruby warkocz podskakiwała, unikała i przeobrażała swoje ręce w skrzydła, kiedy miała na to czas. Feng skakał, robiąc salta, unikał jej ciosów i pokazywał różne chwyty, które zapierały dech w piersiach. Oboje byli tancerzami, a tańcem była walka. Burmistrz ze zgrozą patrzył na te niemalże dantejskie sceny, a przynajmniej tak mu się zdawało. Nagle pojął jednak coś dziwnego. Dzieci nie zasłaniały oczu, turyści robili zdjęcia, ludzie wiwatowali. To było coś nienaturalnie dziwnego i zarazem pięknego. Dopiero teraz burmistrz Matias Prochowicz dostrzegł, iż mistrz świątyni zła, jak na kreaturę budzącą lęk, jest całkiem przystojny, a czarownica w swojej urodzie nie ustępuje mu pod żadnym względem, jeżeli go nie przewyższa. W końcu pokaz się zakończył, zaś waleczni tancerze dostali obfite oklaski i nie mniej obfitą gotówkę, która poczęła spływać do drewnianego sześcianu ze szparką na górze. Feng Li pokłonił się widowni, po czym pozwolił, by Magnolia, która mierzyła czas czterech minut, w jakiej odbyła się walka, otarła jego skroń. Pół godziny przerwy, następna atrakcja za pół godziny, wrzasnęła Magnolia niemalże przy uchu burmistrza. Ten zadrżał nieco, jakby był z galarety, podreptał do mistrza świątyni Siedmiu Mórz, po czym wydukał. Pan nie powinien tego robić. Robić czego? No walczyć, ta przemoc i to wszystko, to, to w zupełności zbyteczne. Aha, czyli mam rozumieć, iż będę musiał zamknąć ten ośrodek pozwalający ludziom na obronę w niepotrzebnych sytuacjach, a wraz z nim pójdą ci turyści. Nie, nie, niech turyści zostaną. Nasze miasto ma bardzo bogatą lodziarnię. Nikt tu nie przyszedł z powodu lodów, panie burmistrzu, zaczął Feng. Przyszli tu, bo dowiedzieli się o pokazie sztuk walki i chcieli wiedzieć, czy świątynia rzeczywiście jest nawiedzona. A jest? Nie, ale ma zagmatwaną historię, którą znam z pierwszej ręki. Poza tym dzieciaki lubią, jak walczymy i chciałyby się naumieć paru sztuczek. Ależ to... to nie do pomyślenia. Tak samo jak nakłonienie autystycznego kapitana do wygonienia mnie stąd. Smutna sprawa, beze mnie miasto straci wielu turystów. Gdyby jednak pan zgodził się na układ, iż będę odczyniał takie pokazy, a turyści będą napływać, zostawiając pieniądze, część z nich trafi do pańskiej kieszeni.
Cóż, taki prospekt byłby satysfakcjonujący dla obu stron. Mm, muszę powiedzieć, wstyd się przyznać, zawsze miałem pana za zło wcielone. Moja babcia opowiadała mi o panu straszne historie, panie Fękli. Miło mi w końcu pana poznać, burmistrzu. Jeżeli chce pan zobaczyć pokaz, pokaz magii, oto Magnolia, jedna z wiedźm z zakonu Ropuszanek. Ponoć dziś w Dziurokluc jest święto nocy wielkiej ciszy. Nikt z czarodziei nie może tam wtedy czarować i tylko robienie eliksirów jest dozwolone. Tutaj jednak te wiedźmy mogą pokazywać swój dar w sposób nieskrępowany regulacjami prawnymi. Więc, panie burmistrzu, co pan na to, by dać świątyni Siedmiu Mórz jakąś szansę? Burmistrz popatrzył na niego nieco mniej trwożliwie, ale w stu procentach zrozumiał przekaz i zgodził się z nim, przytakując pojedynczym machnięciem głowy. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.